Michał, mam taką prośbę. Nie zrozum mnie źle, ale mógłbyś mnie zapiąć.
Oczywiście, Żaklina. Dobra, Żaklinka, to samo. Stań sobie w rozkroku. Jeszcze dziurkę więcej.
No ale nie aż tak mocno chyba.
Tak. Pamiętajcie, żeby nie wciskać w najciaśniejszą dziurę, tylko w tą luźniejszą troszeczkę. Dzień dobry, drodzy widzowie. Znajdujemy się znowu na Zatoce Sportu w siłowni Fit Fabric. Jest ze mną znowu Żaklina.
Dzień dobry.
Niestety ostatni film miał bardzo mało wyświetleń poprzez udostępnianie treści erotycznych, jakim było wkładanie palców w różne części ciała Żakliny.
Łokci?
Masz być luźna. No to teraz się jeszcze bólem zajmiemy.
Mhm.
O właśnie.
Żartowałam, nic mnie nie boli.
Także dziś nie będziemy w nią nic wkładać. Dzisiaj Żaklina będzie ciągnąć. Zapraszamy do oglądania. Na pewno zaczniemy od rozgrzewki. Podobno jak ostatnio robiliśmy do przysiadów. Na pewno będziemy musieli zmobilizować i zaktywować ponownie przeponę, pośladki, żeby tam wszystko zaczęło grać. Jeżeli to zrobimy, nie będziemy tego pokazywać, bo chcemy mieć dużo wyświetleń, ale wierzcie, że to zrobiliśmy. Potem Wam pokażę aktywacje celowane już konkretnie w martwy ciąg, a następnie będziemy robić docelowe ćwiczenie i zobaczymy, ile Żaklina podniesie. Ja powiedziałem jej, że zrobi dzisiaj 120 kg. Jak zrobi mniej, to idę jej kupić ciastka, żeby była jeszcze grubsza.
130 kilo i wtedy ciastka i czekolada. Tylko dobrą.
120.
130.
Dogadamy się. Tak jak na ostatnim filmie, znowu zaczniemy sobie od przepony. Pokaż, Żaklina, czy się poprawa nastąpiła. Nie, teraz napiłaś brzuch tylko. Weź ładnie powietrze. Nie, oszukujesz mnie?
Nie no, naprawdę.
Dobra. No to jeszcze raz.
Przysięgam ci, biorę powietrze.
Ładnie wessij. Nie, bo wzięłaś w klatę. A teraz napięłaś brzuch. Czyli zaczynamy znowu od rozluźnienia, odklejenia przepony.
On to robi specjalnie, żeby mi robić krzywdę.
Nie. Zrobię to delikatnie.
Mi się wydaje, że po prostu Michał ma masochistyczne zapędy. I on szuka takich, wiecie, momentów, żeby... Ała, dobra, już nic nie mówię, żartowałam, nie ma. Wszystko jest okej.
Dobra.
Sadystyczne, nie masochistyczne, tylko sadystyczne.
Delikatnie powietrze do przepony. Jeszcze. Wydech. Wdech. I wydech. I teraz tak, jak weźmiesz powietrze do brzucha, weź. Zaciśnij mięśnie dookoła. Unieś lekko nogi i klatkę piersiową. Zaciśnij. Do góry. Wracamy. Wydech. Mamy to. Brzuch, dupa działa. Idziemy robić teraz już aktywację typowo pod martwy ciąg sumo, czyli popracujemy trochę nad odwodzeniem i nad przywodzeniem, a następnie założymy ciężary na sztangę i będziemy sobie po kolei szli do góry. Zobaczymy, ile Żaklina podniesie.
Dużo, dużo. Czuję moc, taką moc, zwłaszcza, że już nie popodnoszę sobie przez parę następnych miesięcy, więc dzisiaj Dzisiaj będzie dużo.
Pod kolana, nie nad.
A, podkolana.
Napręż, jeszcze troszeczkę rozszerz. I teraz maksymalnie odwiedź na zewnątrz nogi.
Maksymalnie.
20 razy. I pracujesz sobie.
Aha, czyli po prostu tak przechodzić.
Nie, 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 nie stopami, nie, nie. Tutaj sobie stań dosyć szeroko, równolegle daj stopy, daj równolegle stopy.
A, dobra. Tu i wrócić, tak? Okej.
I teraz tak, ile możesz? 20 razy.
Przepraszam, bo ja mam haluksy na stopach. Tu lepiej nagrywaj. Liczysz to?
Mhm. 7.
Dopiero?
Mhm.
Ściemniasz.
Nie, poważnie. To jest mocna guma, to się wydaje, że dużo, ale macie aż palić.
Ale mnie bardzo już bolą pośladki.
Dobrze. To jeszcze chociaż 4 razy zrób.
Nie no, zrobię tyle, ile powinnam. Ja jestem zadaniowa, pamiętaj, jak mi coś każe zrobić, to robię. Oczywiście w granicach rozsądku.
I dobrego smaku.
Oczywiście, zawsze.
Oprzesz się stopą o ławkę. Robiliśmy już to, prawda?
Nie robiliśmy.
Nie robiliśmy tego. No to dobra. Do planka bocznego, jedna noga na ławkę. Połóż się na ziemi, bokiem.
Ale jak w sensie? Okej, ale jedna tu, tak?
Tak, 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 tak.
Okej, czyli poczekaj chwilę.
Tak, tak jak teraz się układasz, będzie dobrze. O, tylko jeszcze trochę dalej, żeby ci nie przeszkadzała końcówka ławki.
To jak teraz? Dalej w sensie tam czy tu? A tu, okej, dobra, dobra, dobra.
Tu do mnie. No, żebyś miała dziurę pod ławką. Unosisz biodro na równo. Głowa równo. Przyciągasz nogę do nogi. 8 razy. Możesz sobie otworzyć rękę albo tak na biodro, żeby ci było wygodniej. Głowę też popraw.
Okej.
Dobra.
Czekaj, trening sobie włączę. Żeby to nie było takie...
Żeby nie poszło na darmo.
Właśnie. Będę wiedziała, ile mogę zjeść więcej.
Dobra, otwórz klatkę. Wypchnij biodro trochę, bo uciekasz. Dobra.
O!
Ta noga jest chyba słabsza, co?
Tak, dużo, no.
Dobra, zrobimy sobie jeszcze takie dwie podwójne serie, czyli tylko może nie 20 razy, a 15 razy wystarczy, żebyś się nie zmęczyła. Robisz 15 tych i po 8. I jeszcze raz 15 i po 8.
Okej.
Szerzej stań. Stopy równolegle daj. O właśnie.
Okej.
Tutaj mamy podpowiedź od jednego z naszych trenerów. W robieniu przywodzeń kopenhaskich najważniejsze jest, żeby dziura była na wysokości ławki. Dotyczy się to zarówno kobiet, jak i mężczyzn.
Tylko nadal nie wiemy, która. To jest problem.
Nie wiemy, ale drodzy widzowie, wpiszcie w komentarzach, która dziura.
Ale myślę, że
Główkę tylko popraw. Pamiętajcie, żeby być w tym ćwiczeniu jedną linią, nie taką trochę łamaną jak Żaklina, tylko ładną, równą jedną linią.
Bo ja pokazuję, jak nie robić.
<laughs>
O Jezus! Strasznie to było, idę do domu.
Robiliśmy to ćwiczenie w podporze o ławkę, natomiast jeżeli sobie to ćwiczenie wdrożymy w nasze plany treningowe, pamiętajcie, że możecie tutaj progresować nie tylko ilością powtórzeń, ale także wysokością, na której kładziecie tą nogę, która jest w punkcie podporu. Im będzie wyżej, tym jest ciężej i w ten sposób łatwo sobie zwiększać te parametry treningowe w tym ćwiczeniu, żeby być coraz tym lepszym, mocniejszym, aż osiągniemy jakąś tam perfekcję tutaj w balansie między przywodzeniem a odwodzeniem i nie będziemy musieli tego jakoś tam wybitnie zwracać na to uwagę. I wtedy wystarczy dosłownie 1, 2, 3 serie na rozgrzewkę. Natomiast na początku, kiedy zauważycie, że jest jakiś dysbalans między jedną, drugą stroną, między odwodzeniem, między przywodzeniem, warto mieć to na stałe w planie treningowym i pamiętać o tym, żeby sukcesywnie zwiększać objętość, bądź też wysokość, bądź cokolwiek innego, na przykład opór gumy, cokolwiek, co może zwiększyć opór, żeby w czasie robić to coraz, żeby robienie tego było coraz większym wyzwaniem.
Naprawdę.
Żaklina, jak widzicie, już jest gotowa. Sztanga również jest gotowa.
Sztanga bardziej niż ja, ale
Zaczniemy od 40 kg. Najpierw drobne przypomnienie techniki martwego ciągu sumo, którą też omawialiśmy na kanale i zapraszam, żebyście tam zajrzeli. Natomiast dla tych, którzy jeszcze tego nie widzieli, chcieliby wiedzieć, na czym to polega, zapraszam Cię, Żaklina, pod sztangę. I unosząc sztangę, jeszcze nie unosisz, robisz tak, jakbyś chciała rozerwać podłogę pod sobą, jakbyś tutaj chciała stworzyć wielki kanion między nogami.
muszę wypuścić powietrze, bo...
Dobrze, wypuść i jeszcze raz. Wdech, kolana na zewnątrz i ciągniesz. I wracaj. 5 razy zrób. Palce też daj na zewnątrz, będzie ci łatwiej się otworzyć. Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze na zewnątrz palce. O, o właśnie. Tak.
Dobra, idę do domu. <laughs> Styknie tego.
Zrobimy jeszcze raz sobie. Dobra, i zanim założymy większy ciężar. Łącz.
Wiesz, jaki mam problem? Że robiłam dupę przedwczoraj i mnie tak boli.
Jaki?
Ale dupę. Nie, luz, luz, luz.
I nie garb się u góry. Dobra.
Mhm. I wiesz, jak otwieram, to mi się poślad spina, nie?
Zwiększamy obciążenie.
I mnie to boli. Ale luz, w sensie no czuję, nie? Czy to się nagrywa? Michał, mam taką prośbę. Nie zrozum mnie źle, ale mógłbyś mnie <laughs> zapiąć.
Oczywiście, Żaklina. Pamiętajcie, że do martwego ciągu warto ten pas mieć troszeczkę luźniej. Chociaż tu jest za luźno zdecydowanie. Jeszcze dziurkę więcej.
No ale nie aż tak mocno chyba.
Tak, tak, tak. Pamiętajcie, żeby nie wciskać w najciaśniejszą dziurę, tylko w tą luźniejszą troszeczkę.
Słuchajcie, trener ma zawsze rację, a nawet jak trener nie ma racji, to patrz punkt pierwszy, więc...
Użyjemy jeszcze pasków do martwego ciągu, żeby nie spuszczać się dzisiaj nad chwytem, tylko żeby już fajnie całość zagrała i żeby naprawdę Żaklina mogła podnieść coś dużego. Proszę, załóż je. Dla tych, którzy nie wiedzą, jak wiązać paski, zakładamy sobie taki trójkącik od wewnątrz, z dwóch stron. I teraz tak, chwyć sztangę. Zawijamy sobie, poczekaj, tutaj na razie rączka luźno. Zawijamy sobie ten pasek, tak żeby napiął się o nasz nadgarstek.
Mhm.
I tak naprawdę dłoń tylko przytrzymuje, żeby się pasek nie rozwinął, a cały ciężar jest skumulowany na nadgarstek. Dobra, stań szeroko.
Wiesz co, chyba mam krzywo sztangę, czy nie? Nie? Okej.
Chyba nie. Jeszcze szerzej.
Mhm.
Dobra. Powietrze do brzucha. Wypionizuj się lekko. Otwórz kolana. Głowa do góry, broda w szyję i wyciągasz cyckiem do góry, rozrywasz podłogę. Tak. Wdech. Tak. Jeszcze raz. Cycek do góry, głowa. Jep. Tak.
Przecież ja nie mam cycku.
Super. Dobra.
Fajnie było.
60 poszło lekko, jak widzieliście. Dokładamy kolejny krążek. 80 kilo teraz. Myślę, że pójdzie bez problemów. Pamiętajcie, żeby dzisiaj maksować, bo nie wiadomo, kiedy wrócicie na siłownię, także możecie sobie nawet zrobić krzywdę. Bo będzie czas na rekonwalescencję.
Najwyżej będą mi prostować kręgosłup przez następne 4 miesiące albo 5, 6, nie?
Jak mi ktoś pisze, że mam owłosione plecy, to pisze, że jego starej się podobało. Dobra, Żaklinka, to samo. Stań sobie w rozkroku. Jeszcze troszeczkę.
Ja się trochę boję.
Nie bój się. Przywiąż ręce do sztangi. No to teraz samo. Biodro na zewnątrz, stopy na zewnątrz, głowa do góry, cycek do przodu, powietrze do brzucha i rozrywasz podłogę. Wdech. Tak. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Wdech. I mocno w górę. Hop. Tak. Super.
O Boże. Uff. Nie, nie podniosę chyba. Nie, ja się taka urodziłam, nie? Miałam większego bicepsa od głowy, jak się urodziłam.
Ale ja też mam wieżę.
<laughs> Nagrywasz to?
Ja niestety nie miałem, musiałem ciężko trenować.
Tak.
Ty nie miałeś głowy, jak się urodziłaś. Ja mam takie genetycznie.
Ja tak. Genetycznie też.
Kto ma? Ja mam większego.
Głowa i cycek. I w górę. Mocno.
<laughs> Nie ruszę tego.
Nie.
Serio, nie.
Jak nie?
Ruszysz, dawaj, zepnij się i pójdzie, no jak nie? Dawaj, Żaki.
I mocno, mocno.
Nie mogę. Nie, serio, nie ruszę.
Dobra, zmniejszymy.
Nie ruszę. No nie mogę, no co mam wam powiedzieć?
No dobrze, no.
Ja mówię, że jestem mi nikt nie wierzy. Nie nagrywaj tego.
Dawaj, góra, dawaj, dawaj, dawaj!
Ej, nie mogę. Nie wiem.
Bo byłaś pochylona za mocno.
Ciągnij
Wyciągaj cycka do góry.
na siebie. Do tyłu normalnie dupą. Dawaj do góry.
Głowa i cycek w górę.
Dawaj!
Nie mogę. No nie mogę.
Dobra.
Tak się kończy nasz film. Nie mogę.
Jeszcze w pierwszym byś poszło.
Nie jestem w stanie tego ruszyć w ogóle, nie?
Martwy ciąg techniką sumo skończyliśmy na 80 kg na dwa powtórzenia. Próba na 90 i na 100 były nieudane. Dlatego nie będziemy teraz męczyć Żakliny i ustawiać ją dalej do sumo. Zobaczymy, jak wygląda martwy ciąg klasyczny. Robimy teraz to, co się nie udało w sumo. Żaklina jest teraz bardzo rozochocona, bo już czeka na wieczory z Tibią w trakcie kwarantanny. Ja już wiem, jak ona będzie zarabiać na życie. Będzie ekspić i sprzedawać itemy. A wy, moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, jak będziecie zarabiać pieniądze. Dawaj.
Pato streamy.
Dawaj. Wstajesz. Skup się teraz. Kolano do przodu, na zewnątrz, ładny wdech. I cyckiem w górę. Mocno. Nie denerwuj mnie nawet.
Dawaj, Żaki, wciągnij na siebie ciężar.
Mocno. Wdech. I mocno, kurwa.
Dawaj!
Tak, jeszcze, jeszcze, kurwa. No. Jak chcesz, to możesz. I ładnie było.
I poszło.
Dobra.
Chyba mi coś pękło.
Na pewno ci nic nie pękło.
W głowie. W której głowie?
Nie, byłaś ładnie napięta, nic ci nie pękło. Tak, kurwa. Słuchajcie, musimy trochę Żakliny.
Dawaj!
Dawaj!
Dawaj, jazda.
Wchodzisz, kurwa. Wdech.
A dawaj, wdech, jazda, no mocno!
Mocno, kurwa! Mocno! Mocno, kurwa!
Nie mogę. No nie mogę, jestem dziewczynką. A nie potworkiem.
Słuchajcie. Ciszej tam te 70 kilo, kurwa. Tu się pracuje, kurwa, nie? Słuchajcie, drodzy widzowie, musicie wybaczyć Żaklinie, że dzisiaj nie podołała. 2 tygodnie temu, jak nagrywaliśmy przysiady, miała dużo siły, bo wiedziała, że czeka ją wspaniała przyszłość jako trenerki. Natomiast wszyscy pamiętajcie, protest przeciwko tym wszystkim nielegalnym działaniom. Jak będziemy mieli gdzie pracować, to Żaklina obiecała, że zrobi następnym razem martwy ciąg w bikini od tyłu do kamery.
Nie.
I będzie pracowała dwoma rękami i wciągnie stówę.
A jak nie Żaklina, to ja to zrobię.
Michał to zrobi, a ja mu przykibicuję.
I pamiętajcie, żebyście subskrybowali nasz kanał SFD, SFD Pro, zaglądali na nasze social media, moje i jej, a także innych ambasadorów. Korzystali z naszych kodów rabatowych, a szczególnie ze Sztywno i Ciasno, bo jest to najlepszy kod rabatowy, a jak raz zamówiłem z Żaki 6, to Zak 6 i to mam bliznę na czole, także wiecie, z którego kodu korzystać.
Zak 6 i...
No i cóż, widzimy się pewnie niebawem. Do zobaczenia.
Papa.